Nagrywasz. Pokaż to. Taki zestaw. Zakup nowych używanych sprzętów. Z nowym ciapkiem. Wjechał czy jedzie?
Jedzie, jedzie i to kurde nawet dwa. Dwa ciap, jeden ciapek, a drugi coś bez ciapek. Nie, nie zmieścimy się. Nie chuja. Musisz mu zjechać na bok. O, już zjechał. I malina. Trochę przy prawej. A wolniej, bo kosiarkę złamiesz. O, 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 o. Jak pojebany jedzie.
Kurwia mnie ten jebany traktor tak, że nie wiem. Pierdolony podnośnik ciągle opada i opada. Kurwa. Już kurwa opadł.
No to zostaw, jedź.
No napierdala to.
No to wolniej jedź.
No bo to, bo to pierdolić, bo oni to by na dziesiątce kurwa jechali.
A niech se pierdzielą.
O, o. Przód podrywa, dupa opada.
Jedziemy do asfaltu, nie będziemy chyba tędy napierdalać.
No. Tu jaka łąka.
Koszenie Fergusonem może się odbędzie. Kurwa idzie w powietrzu? Na dwóch kołach umiem jeździć, kurwa. Rowerem nie umie, a ciągnikiem umie.
Wszyscy tylko pryskają, już trzeci zapryska. Układ, kurwa.
O tym ci mówiłem, ten ma kombajna.
Co?
Ten ma kombajna, tu byliśmy po prasę. Resztę chyba nagram, jak dojedziemy już.
No! Wypierdala go! Masz belkę półtora metra!
Dobra, ciąg dalszy, jak będę odczepiał.
Jak dojedziemy? Cięcie!
Siemano. Druga część, tak jak było w tym odcinku, jak jechaliśmy w dzień. Dwie godziny temu gdzieś przyjechaliśmy. No i zapomniałem, kurde, bo się wziąłem za jakąś inną robotę. I zapomniałem nagrać. Znaczy, no, jak to wszystko już wygląda, jak jest podczepiane. Wziąłem się za naprawę tego, taśmówki. Kurde. Muszę y, z prawej strony jedno koło poprawić, bo odpadło przy robocie. Jak łąki ogarnialiśmy, to coś wyciągnąłem właśnie wszystko. Muszę teraz te kółka naprawić i pomontować. O, tutaj muszę coś wymyślić, bo pękło. No ale dobra, idziemy. Kurde, szczury wszędzie chodzą, już pora na szczura. Kurde. U mnie to dwudziesta to strach normalnie z domu. Znaczy, no nie strach, ja to się nie boję. Znaczy, one nic nie robią ogólnie, tylko po prostu denerwuje mnie to, jak idziesz, idziesz, a to kurwa ci szczur przelatuje. No ale dobra, kurde, bańka z ropą, śrubokręt, bo brałem, ogarniałem filtr, bo się coś trochę przytegowało, ale to do... nie, dobra, odniosę najpierw to. Słabo tak w nocy nagrywać, bo... O, tutaj następny element. No to wszystko nie do poszczepiania. O, bo ja kurwa pierdzielnik narobiłem. To tu do drobnych rzeczy wiertła zamknąć, jutro będę działał. Tylko, no. O, tak jak tutaj mówiłem właśnie, to koło jest dobre. O, to odpadło. Tutaj już wybiłem, bo to myślałem, że to są na śruby jest, nie? A to tylko był taki klin przebity. O, tu i, i się ułamał po prostu, o. No i muszę to wziąć, wybić, rozwiercić, nie wiem. Założyć to. O.
Założyć, no do oporu to może i nie. Do oporu, no i przebić to. Śrubę przełożyć, trzynastkę skręcić i no i tu takie coś. Ale to dopiero jutro, dziś ktoś nie ma siły do takich rzeczy. Przynajmniej dobrze, że klucze mam jakieś, kurde, bo bez kluczy to ciężko robić. Dobra. Lecimy. Tak ogólnie to mam sześćdziesiątkę, tylko jak mówiłem, naprawię. O, dowód, kurde. Tylko tyle zostało mi po sześćdziesiątce. Jak na razie. Ale mam nadzieję, że jakoś niedługo będzie zrobiony. Tak jak brat mówił w poprzednim odcinku, znaczy w poprzedniej części, jak jechaliśmy z tym nowym, nowym starym nabytkiem, znaczy nowym na gospodarstwie. E, no. To będziemy prawdopodobnie kosić Fergusonem dwadzieścia osiem dwanaście, bo trzydziestką to brat nie chce kosić, bo tutaj ta trzydziestka to jest roz... taka trochę, że tak brzydko powiem, zjebana, rozjebana. I po prostu w, no po, włączasz sobie czwórkę, rozpędzasz kosiarkę, puszczasz sprzęgło, przejedziesz trzysta metrów, wyskakuje czwórka. Trójka z kolei za wolna, no, no jest tak jak tu odczepiona już jest kosiarka. Tak to ładna, bo od tego faceta, co ją braliśmy, to po prostu on ściąga kosiarki. Ta kosiarka stała u kogoś pięć lat w stodole, nieużywana. On tylko kosił dla jednej krowy, tak jak ten mówił. No, dla jednej krowy kosił. Trawę to to przejeżdżał trzysta metrów po łące, zgrabiał i, i ona tyle kosiła, tylko kosił chyba cztery pokosy robiła. No, nówka sztuka, nieśmigana, olej, wszystko jest. No, tutaj nawet nie pozdzierany do końca, nie tak trochę. A tak naprawdę, no to spoko sprzęt. Luzów nigdzie nie ma, wszystko nasmarowane. Ale do Fergusona będzie, pas będzie pasowała. Nawet bardzo będzie pasowała do Fergusona. No więc lecę, bo mam jeszcze dwadzieścia procent baterii. Kurde, wzięło mnie za nagrywanie. Kurde, nie mogę, dobra. Mamy dwudziestą drugą trzydzieści. Yy. Co ja tu miałem jeszcze powiedzieć, kurde, to jest... Pierwsze moje filmy dopiero co sam nagrywam, zawieszam się, kurde, bo nie wiem co mówić, ale pomału, pomału jakoś będzie.
No tutaj mamy słoneczko. Mam nadzieję, myślę, że dobry interes zrobiony, bo za słoneczko daliśmy pięćset złotych. No to po znajomości ogólnie chciał sprzedać za więcej, ale nam chyba powiedział za pięćset złotych pięć gwiazd. Kurwa. Wepchnąłem tam. Wepchnąłem go kurwa tutaj w bok, żeby nie przeszkadzało. I mam nadzieję, że niedługo już będziemy... No, że ten... Że niedługo już będziemy kosić Fergusonem, że złoży Fergusona, bo Ferguson kurde pechowo pechowo się zepsuło to samo co w naszym w naszej sześćdziesiątce. Kurwa, jak z bratem łąkę właśnie ogarniałem na początku tego jeszcze jak kanału nie miałem. Ogarnialiśmy łąkę, rozdrabniaczem takim do sadu kosiliśmy i skosiliśmy trochę, znaczy skosiliśmy chyba pięć czy siedem hektarów, nie siedem to nie, sześć chyba hektarów skosiliśmy i, i brat powiedział, że skończymy, bo już jest późno, żeby tam ludziom nie hałasować, to pomiędzy, no, znaczy były domy i to się tak zjeżdżało pomiędzy dwoma domami w dół i łąka była taka duża, nie? Dzierżawiona oczywiście. No. I, i po prostu brat powiedział, że była dwudziesta druga chyba, żebyśmy, no po prostu, żeby nie hałasować, no to z-, <laughs> zwinęliśmy Majdan, wałek odczepiliśmy, bo do sześćdziesiątce to nie chce się nikomu przełączać na te zależne, kurde, od biegu, bo tam ktoś pewnie powie, że nie trzeba wałka odpinać, tylko przełącza się na zależny od biegów pompa i, i chodzi, wałek nie, nie chodzi, a pompa chodzi i podnośnik jest. No ale po co to przełączać, kurde, jak można sobie odpiąć wałek. No. Więc tak. No i mam do sześćdziesiątki już, kurde, jest kupiona. Kabinę, kurwa, kupiłem, kurde, kupiłem. Ku-, radio kupiłem, wszystko będzie odpicowane. No ale niestety mechanik nie może się spiąć. I nie chce, nie ma, roztraktor rozłożony na drobne części, wszystko jest oddzielnie. Belka przednia gdzie indziej, silnik gdzie indziej, cały pusty, bo do szlifu poszedł. Eee, co tam jeszcze? To wszystko jest w innym miejscu, wał cały, znaczy wał. Eee, most cały jest rozebrany, tylko są, jest most i tylne koła, nic nie ma. No i tak sobie bierzemy właśnie tą trzydziestkę od sąsiada. Pożyczamy. Znaczy jemu to jest niepotrzebna, bo on to ma tylko sady i truskawki, na razie to zrywa truskawki, bo jest niepotrzebna trzydziestka. No, no i...
I ten. I powiedział, żebyśmy sobie wzięli. No i sobie, to, to sobie wzięliśmy. Hmm. I Fergusona mam nadzieję, że na dniach jakoś będzie złożony. Bo, bo to samo się <laughs> dziwnym trafem stało, co w naszej sześćdziesiątce, kurde. Wzięliśmy, kurde, i podczepiliśmy, znaczy podczepiliśmy, podczepił sobie coś do Fergusona, odpalił, po podczepieniu odpalił, podniósł i walnął wał w Fergusonie dwadzieścia osiem dwanaście. No ale, że on nie robi remontu generalnego tak jak my, chcemy go odpicować tą sześćdziesiątkę naszą, żeby było wszystko cacy, wszystko, no jak z salonu po prostu, z fabryki się znaczy. Bo będzie i będzie cały silnik, na wszystkie części w silniku będą nowe, most będzie w, w moście wszystko będą tryby nowe, przekładnie wszystko będzie nowe. O, jeszcze tutaj podejdę. Uwa, samochodów u mnie też stoi. Same Mercedesy praktycznie. Się trzeba przecisnąć. Bo tu mamy... Kurwa, denoga mi się sklinowała. Tu mamy jeszcze czeską. W tamtym sezonie kosiła, co talerz odpadł. I trzeba było zainwestować w nową, bo ta czeska to się nadaje. Niby, niby dobre, no ale taka rozklepotana ta jest, że ciężka w ogóle się nadaje. Teraz mamy polską Famarol. trzysta kilo, trzysta chyba sześćdziesiąt kilo waży, czy trzysta trzydzieści, trzysta, trzysta pięćdziesiąt, coś takiego. A ta sześćset, sześćset kilo czy pięćset, no, no zaraz pójdę i zobaczę, jak jest tabliczka. Ale zapewne tu sztrutlu nie ma. No a jak? Kurde, tu nic nie ma. W tym złomie. To se zobaczyłem. Dobra, mniejsza z tym. No. Więc to by było na tyle. Ja jeszcze zaraz tam pojadę. Wywiozę to, bo tam się odczepiłem ten element. Zaraz pojadę, odwiozę to. Odczepię tam. Na tym tym. Na tyłach podwórka. Niby mi się tam ciapkiem dobrze jeździ, no ale brat mówi, że ciapek to się nie nadaje do niczego. Tylko takie lekkie roboty, żeby porobić, bo na łąkę kosić czy coś to niby się da, no ale kurwa, opuszczę to trochę. Jak pójdzie.
Niech się opuszcza. Chuj tam, się zepsuje, to się zepsuje. Ciapuś, tak to sprzęgło, kurde. Sprzęgiełko wymieniane trzy razy już w jednym sezonie. Tak się katuje to sprzęgło, że normalnie pojadę rozdrabniaczem do sadu i, i dupa. I zaraz się wszystko dymi, śmierdzi. Dobra, to by było na tyle. A jak brat mówił o tej B M C tam w pierwszej części, jak wracaliśmy, właśnie o tej B M C mówił. Nie patrzcie na tablicę, bo tu P Z-y to każdy samochód ma inne. To ściągane wszystko. No więc dobra. Kończę. Siema.